Siema, dzisiaj zajmiemy się już drugą częścią kultowej space opery od BioWare'u. Mass Effect dwa jest tą częścią, która pokazuje, jak ta seria powinna wyglądać od samego początku. Większość błędnych decyzji podjętych w pierwszej części zostały poprawione i gra się w to aż miło, ale pamiętajmy, że gra oryginalnie pojawiła się w dwa tysiące dziesiątym roku, więc to dalej czas Xboxa trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Co jest bardzo ważnym aspektem gry, to że save'y możemy portować z części pierwszej, co daje idealne połączenie pomiędzy odsłonami. W rezultacie gramy dalej swoim własnym Shepardem. Nie chodzi mi tutaj tylko o sam wygląd, no chyba że wybierzemy opcję stokową Sheparda, ale o decyzje, które podjęliśmy wcześniej. Konsekwencje ich wyborów będą się ciągnąć przez drugą, jak i trzecią część gry, a świadomość tego nie pomaga nam w podejmowaniu nieraz to bardzo ciężkich decyzji. A jak już tutaj jesteśmy, to fabuła zaczyna się mocnym pier-, znaczy no przytupem i naszym sojusznikiem staje się nasz wcześniejszy wróg, czyli Cerberus. Napięcie i tempo gry jest szybsze od części pierwszej. Mamy wrażenie, że faktycznie robimy coś ważnego i jak zwykle to od nas zależą losy milionów. Końcówka Mass Effecta dwa podkręca jeszcze tempo, jak i epickość gry do maksimum i podejmujemy kluczowe decyzje, które będą rozwijane w części trzeciej. Fabuła jest taka bardziej wow i daje nam odczucie, że faktycznie robimy coś ważnego, a nie tyramy po mapie w poszukiwaniu pięciu marchewek dla jakiegoś jegomościa, bo sam nie może ich zebrać, bo tak. Mi przejście drugiej części zajęło trzydzieści cztery godziny i nie był to czas spędzony spoglądając na zegarek z nudów, ale wręcz odwrotnie. Ważność naszych misji, jak i ciekawie poprowadzona fabuła potrafią zatrzymać w fotelu, co oczywiście jest ogromnym plusem gry. Jak mówiłem wcześniej, sporo rzeczy naprawiono i usprawniono względem pierwszej części, ale musiały się pojawić i nowości, no wiadomo, żeby zaskakiwać i nie zanudzić odbiorcy. Usunięto jazdę Mako po planetach w poszukiwaniu surowców, jak i robieniu misji pobocznych, ale w ich miejsce mamy to.
Sonda poszła.
Nie mówię, pomysł w założeniu może i nie był zły, ale mając tyle galaktyk i planet robi się to nudne, a dźwięk
Sonda poszła.
tylko potęguje bezsensowność i marnowanie naszego cennego czasu. Jak ktoś nie grał w oryginalną grę, to może powiedzieć, że e, pewnie to możemy olać, ale nie za bardzo. Da się skończyć grę nie wypuszczając ani jednej sondy.
Sonda poszła.
Ale tym samym blokujemy możliwość usprawnienia nas, naszej ekipy, jak i naszego statku. Te dwie pierwsze opcje utrudnią nam grę, ok, ale ta ostatnia, czyli nazwijmy to tuning naszego statku, wpływa na fabułę gry, więc...
Sonda poszła.
Nas nie ominie.
Pstryk! Iskierka zgasła.
Grając z polskim dubbingiem damską wersją Sheparda, to właśnie ten głos usłyszymy i mamy możliwość przypomnieć sobie chociaż na chwilę naszego Wiedźmina, no ale dobra, do rzeczy. W drugiej odsłonie Mass Effecta też mamy dubbing, tylko że aktorzy się zmieniają. Mi osobiście nie przeszkadzał głos Triss Merigold, ale z męską wersją Sheparda ponoć jest dużo gorzej i nie każdemu ten nowy głos przypadł do gustu. Ale spokojnie, jest opcja włączenia oryginalnego angielskiego dubbingu z polskimi napisami, więc decyzja kogo i jak wolisz słuchać należy tylko do ciebie. Co może śmieszyć, to niespójność dodatków z oryginałem w kwestii lokalizacji. Jak już mówiłem, możemy słyszeć głos naszej rudej przyjaciółki, po czym po chwili usłyszymy jej angielski głos, no bo dodatki nie zostały spolszczone w pełni, mamy tylko polskie napisy. Ciekawostką jest to, że w dodatku usłyszymy pojedyncze słówka po polsku, ale obstawiam, że baza podstawowych słów była brana z oryginalnej części gry, a nie z D L C. Częsty to widok nie jest, no ale budzi uśmiech politowania. Dogranie polskich kwestii po prostu dałoby im spójność z oryginałem, no ale cóż. Legendarna edycja ma też i pakiet dwudziestu D L C dodanych do Mass Effecta dwa, ale liczba dwadzieścia nie oznacza dodatkowej zawartości w postaci dwudziestu długich, niepowtarzalnych misji, a raczej jakieś drobnostki, no i tam fatałaszki. Ale spokojnie, mamy i misje dodatkowe, które są całkiem, całkiem niezłe, a niektóre nawet i bardzo dobre. Latanie po przestworzach dziwnym pojazdem jest. Latanie czymś, co unosi się nad ziemią i potrafi skanować, a nawet strzelać, no jest. Ciekawych pomysłów nie brakuje i przede wszystkim wprowadza urozmaicenie od...
Sonda poszła.
Same dodatkowe misje mają ciekawy pomysł i wciągają, a przynajmniej mnie wciągnęły, no bo wcześniej ogrywałem drugą część bez jakichkolwiek dodatków. Może i do najdłuższych to one nie należą, ale moim zdaniem niepotrzebne ich rozciąganie nie miałoby jakiegokolwiek sensu, a tak to były dobrym dodatkiem jako dodatek. Dużo tutaj strzelania, naprawdę dużo. W pewnym momencie miałem wrażenie, że jestem jednoosobową armią, a raczej trzyosobową. Na szczęście strzelanie wypada tutaj bardzo dobrze, a dodatkowe moce i ich rozwijanie daje nam nowe możliwości walki, więc mimo tego, że było go dużo, to nie nużyło. Co mnie bardzo ucieszyło, to czytelna mapa. W końcu jest szansa, żeby się nie zgubić, a wielkość większych miast jest w sam raz. Mamy oczywiście szybkie podróże w Cytadeli, ale teraz są po prostu łatwiejsze. Zlikwidowano też i windy, a co za tym idzie, nie ma loadingów, no i niepotrzebnego wydłużania czasu w grze. No chyba że...
Sonda poszła.
Mass Effect dwa jest naprawdę świetną grą i tak jak powiedziałem na wstępie, tak powinna wyglądać i pierwsza część. Jedynka powinna hulać tak jak dwójka i każdy byłby zadowolony. Mamy tutaj ładne widoki i pomysłowe lokacje. Całość jest spójna i daje nam obraz gry prawie idealnej. Akcja ładnie się zazębia z częścią pierwszą i mamy bezpośrednią kontynuację. Miałem osobiste odczucie, że chcę zbadać każdy zakątek galaktyki z prostego powodu. Gra wciąga i nie chcemy się rozstawać z naszym bohaterem, z Shepardem. Jak mówiłem wcześniej, jedynka wprowadza nas w uniwersum, a dwójka ciągnie to, co zaczęła poprzednia część i tutaj gra nabiera rozmachu i rozpędu. Zżycie się z postaciami jest mega odczuwalne, a śmierć któregoś z nich boli jeszcze bardziej. Wątek główny, jak i misje poboczne naprawdę trzymają poziom, więc to kolejny plus. Osobiście polecam, ale koniecznie po graniu części pierwszej, no bo to tak jakby zacząć film czy książkę w połowie, no to po prostu bez sensu. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Ja wracam do ogrywania części trzeciej i czekam na wasze zdanie w komentarzach. Trzymajcie się do następnego i cześć!